Také já bych chtěl popřát všem obyvatelům města Knurova všechno nejlepší k významnému výročí. Byl jsem svědkem nádherného programu a vidím, že zde máte plno šikovných lidí, takže ještě jednou velká zdravice z České Třebové a jsem velmi rád, že jste nás sem pozvali. Děkuji.
Chcel by som pri príležitosti návštevy mesta Knurova popriať všetkým obyvateľom Knurova všetko najlepšie.
Bawię się wyśmienicie. Super impreza.
Najlepsza impreza w mieście.
Siema, z tej strony Tomek Torres z zespołu Afromental. Pozdrawiam serdecznie wszystkich Knurowian. Miłego koncertu.
Dzisiaj do Knurowa przyjechał Wojciech Łozo-Łozowski z zespołem Afromental. Oni dzisiaj zagrają i zaśpiewają dla nas. Cieszymy się. Wszystkiego dobrego.
Siemano, z tej strony zespół Afromental.
Witamy serdecznie.
No i co, ze swojej strony chcę powiedzieć, że Knurów jest po prostu zajebisty.
Wypas!
Ludzie tutaj bawili się na naszym koncercie genialnie, myśmy się przez to bawili jeszcze lepiej, tak. Zagraliśmy przez to jeszcze lepiej I każdy kolejny prezydent musi nas zamawiać.
Tak. Tak. Zamawiajcie!
Brawo Knurów!
Cześć, jestem Ewelina, jestem z Katowic. Co roku przyjeżdżam na Dni Knurowa i super się bawię, ale przede wszystkim nie chcę siedzieć w domu.
Z utęsknieniem czekam na Kamila Bednarka. Będzie ogień.
Super atmosfera, ładnie grają.
Była fajna muzyka rockowa.
Jest super! Pozdrowienia dla wszystkich!
Jest fajna impreza w Knurowie po raz czwarty, także fajnie się bawimy, jest okej.
Cześć, z tej strony Sidney Polak. Jesteśmy świeżo po koncercie w waszym mieście i bardzo dziękujemy za bardzo fajne przyjęcie. Naprawdę było bardzo energetycznie, wszyscy się dobrze bawili. Bardzo dobrze nam się grało. Czuliśmy po prostu takie, takie, takie wsparcie po prostu od ludzi. Także wielkie dzięki.
Siema, tutaj Kamil, nie jestem tutaj po raz pierwszy, nagrywałem tutaj pierwszą płytę, byłem tutaj nieraz przyjazdem, dzisiaj mam przyjemność zagrać koncert, także gorąco pozdrawiam wszystkich mieszkańców Knurowa, trzymajcie kciuki, do zobaczenia może za rok. <laughs> Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.
Dawaj! Ale! O! Jeszcze raz!